No witam Was wszystkich serdecznie. Tutaj Ogrodnicza Rodzinka. Dawno nas nie było, przyznam się szczerze, zaniedbałam to wszystko jakoś tak. I znowu mam natchnienie posadzić tym razem borówkę amerykańską. Chciałam Wam pokazać, jak to zrobić, żeby było w miarę dobrze, żeby coś z tego po prostu było. Jak przygotować tą glebę, żeby co potrzebuję, żeby były jakieś fajne owoce. Tak więc ja tu mam borówkę amerykańską. W sumie po nazwach to mi to nic nie mówi, powiem szczerze, ale wysoka jest. I co najważniejsze, musimy wykopać dołki. Około 40 cm głębokie i pół metra szerokie. Tak jak ja tutaj na przykład mam. Po prostu wsadzić tą naszą borówkę, nie za głęboko, bo ona nie może być za głęboko wsadzona, tak jak jest tutaj doniczka. Tak, w taką głębokość trzeba ją będzie wsadzić. To oczywiście nie jest borówka, to jest hortensja. I zobaczymy, co z niej będzie, bo trochę przymarzła i no ale to mniejsza z tym, to później. A hortensja oczywiście też lubi kwaśną ziemię. Najważniejsze jest co? Kwasowość gleby. Ja wiem, że tu jest taka dość żyzna gleba, wysokie pH, tak więc muszę ją troszkę zakwasić i sobie kupiłam takie specjalne podłoże kwaśne, kwaśnolubnych roślin z dodatkiem mikroorganizmów. Tak więc to będzie dobre podłoże do borówki. Ja sobie tutaj zaraz tą ziemię wsypię, wymieszam trochę z tą, żeby po prostu tutaj ta ziemia była dobrze przygotowana. Tak, tutaj już mam sobie fajnie ziemię wsypaną. Jeszcze tu sobie, o, fajna dżownicka tu fajnie jeszcze. Ja sobie urzeźnię, ja sobie to wymieszam. Tą ziemię, żeby ona miała właściwą konsystencję. O, tu pysz, tego nie chcemy. Tak. I tutaj teraz ładnie mamy przygotowane podłoże. Bierzemy pierwszą boróweczkę. Chciałam tylko zauważyć, że ta borówka na przykład ma bardzo, znaczy więcej tych gałązek i to oznacza, że ona jest wieloletnia. Ta na przykład ma jedną też taką starszą, zgrubiałą już, to ona też ma na pewno więcej jak 2 lata. I czym się sugerowałam? Kupując, jest w sumie wiosna, dlatego wiosną, no i w sumie po przymrozkach też, tak więc jedne przymrozki były, drugie dopiero będą. Ja sobie kupiłam dzisiaj tą borówkę, bo jutro ma być u nas minus 4 stopnie i nie wiem, czy oni to tam okrywają, czy nie. Sobie szybko jechałam właśnie kupić. W tym roku nie wiem, czy one będą owocować.
Może coś z tego będzie. Tutaj na pewno na tej będą na pewno jakieś jeszcze owoce. Dopiero myślę, że już tak bardziej na przyszły rok się będę nastawiać. No ale trzeba będzie właśnie się już fajnie to przygotować, żeby one od razu były dobrze ukorzenione były i dobrze przygotowane miały podłoże. No, tak więc wyciągamy tą borówkę. Tak, przed w ogóle wsadzeniem włożyłam borówkę fajnie do wody. Tutaj mam wodę z tym, bo borówka lubi bardzo mokrą ziemię. Tak więc spokojnie można ją sobie godzinkę wcześniej przed posadzeniem włożyć do wody. Tutaj lekko obruszam ten system korzeniowy, żeby ona pobudziła się tak bardziej do życia. No, tu będzie tak mniej więcej sobie stała. Nawet nie wiem, czy nie za wysoko trochę, ale to o. Tak, i tak będę zasypywać teraz tą borówkę. I dlaczego tyle w ogóle taką dziurę wielką? Ponieważ borówka nie rośnie w głąb ziemi, tylko na szerokość. I tutaj właśnie tą ziemia też musi być przygotowana dobrze. I żeby ochronić po prostu te korzenie na zimę, to trzeba będzie ją oczywiście osłonić, czyli na górę tutaj będę wysypywać korę sosnową, żeby ona osłaniała tą borówkę i powodowała tą kwasowość tej ziemi, że to będzie wnikać w głąb. Tak więc muszę jeszcze się zaopatrzyć w korę sosnową, wybrać się do lasu i nie będę kupować, ino po prostu spacerek sobie zrobię i wiaderko i heja. No i tak to mniej więcej wygląda. Pokażę Wam zaraz na koniec, jak to będzie podsumowując. Tak, kochani, moja borówka już jest posadzona. 4 krzaczki tylko. Jak widzicie, dość spora odległość między nimi. Około musi być minimum metr odstępu między sobą, ponieważ to wyrasta na duży krzak, bo to jest wysoka. Ona nawet do 2,5 metra może osiągnąć, ale to przy jak się wszystko dobrze powiedzie i się uda i się nie zniszczy, to nawet do 25 lat ona może rosnąć sobie, tak więc dość długo. Jeżeli odpowiednio o nią zadbamy, to na pewno nam odda to w formie owoców. Lubi oczywiście nasłonecznione miejsca. Ja tutaj mam tak słoneczko do 15-16, tak więc Nie za długo, no w sumie to cały dzień nie ma, ale owoce jak będą, na pewno będą dojrzałe i słodkie. Trzeba potem tylko o nią dobrze zadbać, dobrze ją ponawozić. I najważniejsze jest podlewanie. Borówka lubi bardzo, znaczy się bardzo, lubi mokro. Tak więc ziemia, którą dałam, ten torf, ona jest bardzo przepuszczalna. Dlatego wymieszczałam ją z moją ziemią, tutaj taka czarnoziem bym nawet powiedziała, żeby po prostu ta woda się fajnie trzymała. A jeżeli potem jeszcze tą korę tutaj wysypię w koło tej borówki, to nie dość, że zadusi ziele, to ona jeszcze będzie tą wilgoć trzymała, tak więc na spokojnie można to tak sobie przygotować. Jeżeli mamy taką chęć sobie przyjść i potem podjadać. Jeszcze w sumie mogę Wam pokazać, a nie pokażę Wam teraz mojej borówki, tej drugiej, bo ona jest tak przykryta, bo teraz były u nas takie przymrozki i nie pokażę Wam teraz, muszę to dopiero poodkrywać tam i... Ale na pewno przy okazji, jak będę kolejne filmiki nagrywać, to pokażę Wam moją borówkę, którą mam w innym miejscu. Nie wiem w sumie, czy coś jeszcze coś przegapiłam, czy nie. Jak nie, jak macie jeszcze coś, o czymś zapomniałam albo coś, no to piszcie najwyżej w komentarzach, to postaram się odpowiedzieć. I tak by to, można powiedzieć, wyglądało. A co jeszcze z takich ważniejszych kwestii, to miałam powiedzieć, że jak już będziecie sadzić borówkę amerykańską, to przynajmniej musicie ze 2-3 obok siebie posadzić, bo one lubią towarzystwo i jak już zaczną kwitnąć, to nawet można powiedzieć, że to jest lepsze do zapylania. A muszę, <laughs> patrzcie, co ja tu mam. Skąd to się tu wzięło? Nornica. Umarnięta. No, tak by to wyglądało. Ja sobie wsadziłam tutaj 4. Potem będę chciała kiedyś gdzieś jeszcze sobie wsadzić, to pokażę Wam, jak rozmnażać z własnej borówki, żeby po prostu tyle nie kupować. No. I to by można powiedzieć na zakończenie, że robota zrobiona. Mam nadzieję, że jakieś owoce z tego będą. To trzymajcie się ciepło. Cześć, pa!